Czyli mamy tutaj salon. Zobacz, że bardzo dużo się dzieje, tak? Zabiegi na twarz, na ciało, dla kobiet i mężczyzn, makijaże, makijaż permanentny, są i rzęsy, tatuaże.
Multiinstrumentalistka. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Paulina Pastuszak.
Ania.
Gomielska Sylwia, bardzo mi miło.
Ania. Witam.
Opowiedz nam coś o tym miejscu, o sobie, w paru słowach.
Mam 36 lat.
No nie aż tak.
<laughs> Tak, ja do historii życia dojdziemy później.
Ogólnie to, co mamy wypisane na szybie, to należy pominąć. To jest przeszłość, z którą tak naprawdę będę właśnie teraz zrywać. Część z tych zabiegów w ogóle nie była moja. To była jakby współpraca na zasadzie podnajmowania miejsca godzinowego, więc sytuacja typu tatuaże czy makijaż permanentny jest nieaktualna.
A jak nazywa się to miejsce? Bo nie zauważyłam nazwy.
Nie zauważyłyśmy właśnie nazwy.
Tu widzę coś, co delikatnie wprowadziło mnie w zakłopotanie, bo widzę piętro lotosu, a nie do końca.
Tak. Piękno.
To czcionka
No.
A jak przeczytałaś?
chyba taka piętro.
Piętno.
Nie wygląda mi to na piękno. Taka czcionka nie do końca chyba, jak być powinna.
No i to już nie będzie funkcjonowało. Już jakiś czas nie funkcjonuje.
Dobrze, bardzo dobrze.
Chciałam, żeby coś się kojarzyło z czymś delikatnym, właśnie takim sensualnym.